Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w takim specjalnym czytaniu, ponieważ z jakichś przyczyn nieznanych mi nie zrobiłam drugiego czytania kwartalnego. Nie omówiłam kwietnia, maja i czerwca. Natomiast teraz w obliczu tego, co dzieje się na zewnątrz, na świecie, wokół nas, a także bardzo mocno wewnątrz nas, postanowiłam, że potrzebuję ja sama i być może również Wy takiego czytania, takiego wglądu w te najbliższe miesiące. Będę tutaj omawiać czas od teraz do końca września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tym czytaniu szczególnie serdecznie, szczególnie ciepło witam zodiakalne byki, bo to jest prognoza dla Was. Pięknie Wam dziękuję za to, że jesteście, że współtworzycie ze mną ten kanał. Dziękuję Wam za komentarze, za lajki. Życzę Wam wszystkiego dobrego oczywiście. Szczególnie, że maj jest Waszym miesiącem urodzinowym. Zobaczymy sobie, co ma do powiedzenia Wam tarot Przestrzeni Wariantów. Jeżeli szukacie czytania prywatnego, zapraszam do kontaktu mailowego. Jeżeli jesteście zainteresowani lekcjami tarota bądź run, również zapraszam. Piszcie. Osoby zainteresowane tą tematyką odsyłam również do mojego bloga. Dobrze, zobaczymy, co dla Was na ten czas. Wow, wdzięk duszy. Nie znam tej karty, chociaż nie, chyba ją wylosowałam kiedyś. Na czym polega tajemnica czarujących osobowości? Wyrzuciły one z głowy negatywne slajdy i wstawiły pozytywne. Wdzięk to wzajemna miłość duszy i umysłu. Czarująca osobowość znajduje się w stanie święta duszy. Rozkoszuje się życiem, kąpie się w miłości własnej, bez posmaku samouwielbienia. To właśnie poczucie odświętności wyczuwają też osoby z otoczenia. Takich ludzi jest niewiele, lecz możesz być jednym z nich. W tym celu musisz zwrócić się ku duszy, pokochać siebie i wejść na drogę do swojego celu. Przy tym zmienią się nie tylko cechy osobnicze, lecz nawet ciało stanie się bardziej pociągające, twarz sympatyczna, a uśmiech urzekający. <laughs> Bardzo sympatyczna karta. Zobaczymy, co tarot nam jeszcze dopowie w tym względzie.
Czwórka kielichów, dziesięć monet, trzy monety. Dużo ludzi wokół ciebie, e, takich, których, e, które chcesz widzieć, które chcesz gościć, które sam chcesz wizytować i takich, których nie chcesz. Czwórka kielichów. E, niespodziewane odwiedziny e, rodziny, krewnych, e, również e, kolegów z pracy, e, konieczność świętowania, być może urodzin z kolegami z pracy, co jest dla ciebie przykrym obowiązkiem. Tak mi się skojarzyło przy tej czwórce kielichów. Dostajesz, coś dostajesz, co, z czym jakby dostajesz coś od kogoś, co powoduje u ciebie dyskomfort, co powoduje u ciebie niesmak, czego nie chcesz przyjąć. To mogą być czyjeś uczucia, to mogą być czy jakieś dobra, to mogą być zasoby, którymi ktoś się chce z tobą podzielić, a ty masz jakąś blokadę. Masz też poczucie, że coś mu, czymś musisz się z kimś podzielić. Ktoś stwarza to poczucie w tobie, bądź ty masz takie, taką potrzebę. Tutaj też może być podział jakiegoś majątku. Tutaj możesz też być zaproszona, ale też może być odwrotnie przy czwórce kielichów. Możesz być wykluczony z jakiejś uroczystości rodzinnej, jakiejś uroczystości towarzyskiej. Piąt, szóstka buław, tak, to są spotkania rodzinne, to są zjazdy rodzinne, to są, to jest jakieś świętowanie, to jest jakaś celebracja. Być może ty organizujesz na przykład ślub własny, bądź szykuje się ślub w twojej rodzinie, w twoim otoczeniu. Bardzo możliwe, że otrzymasz zaproszenie, bardzo możliwe, że będziesz pełnił ważną funkcję, będziesz też w samym centrum uwagi, że tak powiem. Tutaj mamy taniec, tutaj mamy zabawę, może być tak, że to jest po prostu wesele, ale może być również tak, że zostaniesz wykluczony z takiej uroczystości. Co tutaj jest wyzwaniem? Dziesiątka mieczy, tak może być. Możesz się dowiedzieć o tym po fakcie, tak? Dziesiątka mieczy jako wyzwanie to jest również taka symboliczna cezura. Odcięcie się od tego, co było i wejście w nowy, w nowy rozdział życia. To może być właśnie ślub, to może być wesele, to może być dzielenie się. Wyzwaniem może być Mm. Dzielenie czyjegoś szczęścia. Tak. Zobaczymy, co jest ukryte, czego nie widzisz, co, je, co ignorujesz. Nie widzisz, że nadszedł czas już na jakieś zakończenia, bądź też nadszedł czas, by pożegnać kogoś, y, y, kogoś w przeszłości ci bardzo bliskiego. Intelekt-, jakby tu jest problem z intelektualnym nazwaniem tej sytuacji, z, inte-, z intelektualnym zrozumieniem tej sytuacji. To jest ta dziesiątka mieczy. Może ci się wydawać, że coś, coś jest bardzo ostateczne. Sąd mówi, że niekoniecznie. Że, że to nie jest tak, że zostałeś pominięty, że to nie jest tak, że, że ten ruch jest nieodwracalny. Takie mam wrażenie. O tym też mówi szóstka buław. Um, przestań postrzegać to w ten sposób. To mówi dziesiątka mieczy. Myślę, że też ta zmiana postrzegania może skutkować dużą ulgą i weseleniem się po prostu, chęciem, chęcią też takie, takiego wyjścia do, do ludzi, bycia z ludźmi, dzielenia swojego czasu, swojej energii z ludźmi. <clears throat> Tak, ty przestajesz dźwigać coś w pojedynkę, dzielisz się odpowiedzialnością, dzielisz też jakąś informację, wieść z bliskimi i daje ci to ulgę po prostu. Myślę też, że pozbywasz się jakichś obciążeń. O, to mogą być też obciążenia wynikające z twojego rodu, z twojej rodziny, z tego, z czego wyrosłeś, czym nasiąknąłeś, uwolnisz się od jakichś przekonań. To będzie takim zauważalnym zwycięstw-, zwycięstwem nad sobą samym, nad tym, co cię obciążało. Poczujesz lekkość, tak? Zobaczymy, co się dzieje w obszarze głowy. Dużo się dzieje w obszarze głowy. Karta, karta wieży. Myślę, że chcesz oderwać się od korzeni. Sąd jest tutaj symbolem twojej rodziny, twojego zakorzenienia, twojego pochodzenia, tego systemu wartości. Ja mam wrażenie, że tu jest jakaś nowa jakość ciebie. Jednak odcięcie się od tego, dziesiątka mieczy jest bardzo trudne. Jest, jest jakby wbrew logice również.
Te korzenie też nie chcą puścić. Tu może być też przy tej szóstce buław jakiś falstart, tak? Natomiast co jeszcze? Tu są jakieś ważne wydarzenia w rodzinie, które mm, są jakimś ważnym przełomem, przejściem z, z jednej, jakby mm, zakończeniem jakiejś karmy rodzinnej na tej zasadzie, zaprowadzeniem zgody dzięki temu, tak? Wszystko wraca na swoje miejsce. Karta wieży pokazuje, że to, co było zakłamane, fałszywe, runie, tak by stworzyć coś nowego, stabilnego, bezpiecznego. Czwórka kielichów. Ktoś jest niezadowolony, kto, komuś nie, nie odpowiada ten stan rzeczy. Ktoś się czuje też wykluczony z rodziny, albo ty, albo ktoś w otoczeniu. Ktoś przygląda się innym, bawiącym się, tak? I nie jest, w, nie, nie celebruje z innymi. Ty w energii Króla Monet jesteś mm, obserwatorem, ale mam wrażenie, że jesteś też bardzo ważnym filarem tego, co tutaj się dzieje, tej, tej grupy, która ulega przekształceniu, tej rodziny, która się, e, która się przekształca. To tak jakbyś tworzył własną rodzinę, własny klan i budował coś na nowo, tak? Może być również tak, że w twojej, twojej rodzinie pojawia się nowa osoba, jak najbardziej, i wraz z nią zmienia się energetyka tej rodziny. Tutaj też może być tak, że zmieniacie miejsce zamieszkania, przeprowadzacie się do kogoś, kreujecie swoją własną rodzinę, swój własny dom. Że tak powiem, dużo może się też dziać w obszarze zarabiania. Tutaj mogą być jakieś zmiany, propozycje ze strony Króla Buław na przykład. Tu mogą być też jakieś wyjazd, wyjazdy służbowe zainicjowane przez tego typu osoby albo w wyniku decyzji takiej osoby. I to będzie dla Was jakaś Forma oderwania od rutyny, zmiany otoczenia, wyrwania się z jakiegoś, z jakiegoś jednego miejsca. Może być również tak, że wyjeżdżacie do rodziny na jakąś ważną uroczystość i coś zostaje ozna- oznajmione. Tutaj no niestety przy piątce kielichów jest ryzyko, że jest to, no może też dlatego pojawiła się ta czwórka kielichów, jest to mm, ceremonia wynikająca z czyjegoś odejścia, będąca wynikiem czyjejś śmierci, tak? Na przykład stypa, na przykład pogrzeb. I ktoś coś zostawił tutaj i coś należy się w wyniku tej sytuacji tobie, ale jednocześnie coś się też uzdrawia w tej całej sytuacji. Być może z, wraz z pożegnaniem tej osoby zachodzi jakaś zgoda w rodzinie. I coś zostaje tutaj oznajmione, tak? Dwójka buław. Też dzięki zmianom, które będą miały miejsce, będziecie mogli podjąć jakąś decyzję pod koniec tego okresu, albo mniej więcej w połowie, czyli w lecie, w lipcu podejmujecie decyzję dotyczącą waszego miejsca zamieszkania, miejsca pracy, ale też dotyczącą partnera, z którym jesteście, z którym tworzycie rodzinę. Może też tutaj być jakieś ważne wydarzenie rodzinne, w wyniku którego coś wam się dostanie, tak? Ktoś wam coś zostawił po prostu. Uzdrawia się też jakaś karma rodzinna, zamyka się jakiś tutaj taki symboliczny czas w, w ewolucji rodziny. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję Wam. Pa, pa.